Brzegami świte dzianka. Jakiś to chłopiec, piękny i młody. Jak jeszcze obchodzić, co? Brzegami siniej, świtej wody Idą przy świętej księżyca. On ma mu danie A on nie kwiatki do wionka. Pewnie kochankiem jest tej dziewczyny, Pewnie to jego kochanie. Każdą noc prawie o jednej porze, Pod tym się widzą mu drzewiem. Młody jest strzelcem w tutejszym bosze. Kto jest dziewczyna? Ja nie wiem. Skąd przyszła? Darmo śledzić, kto, pra kto pragnie. Gdzie uszła, nikt jej nie zbada. Jak mokry jaskier wschodzi na bagnie, Jak ognik nocny przepada. Powiedz mi, piękna luba dziewczyna! Na co mam ty tajemnice? Jaką przebiegłaś do mnie drożyną? Gdzie dom twój, gdzie są rodzice? Minęło lato, zszuchniały liście I drzdysta chodzi pora. Zawsze mam czekać Twojego przyjścia Na dzikich brzegach jeziora? Zawszeż? Po kniejach, jak sarna płocha, Jak upiór błodzić w noc ciemną? Zostań się, Lepiej z tym, kto cię kocha, Zostań się, oluba, za mną. Hateczka moja sadnia daleka poszła w kugę z Jestem dostakiem owoców mleka, jestem dostakiem zwierzyny. Stój, stój! odpowie hardom okosie, pomną, co ojciec rzekł stary. Słowicie wdzięki w mężczyznu głosie, a w sercu mi się zamiały. Więcej się waszej obłudy boję niż zmienne u Wam zapały. Możem bym prośbę przyjęła twoja, ale czy będziesz niestały? Chłopiec przyklęknął, chwycił w piasku, piekielne wzywał potęgi, Chlomą się przy świętym książęca blasku, lecz czy dochowa przysięgi? Dochowę strzelcze. to moja rada, bo kto przysięgę naruszy? a biada jemu, za życia biada i biada jego złej duszy. To mówiąc, dziewka więcej nie czeka. Wielnie złożyła na schronie, i pożegnawszy strzelca z daleka, na zwykle uchodzi błonie. Próbując się strzeleć za nią, pomyka, rącząc wybiegom nie sprostał. Znikła jak lokki powiem wieczyka, a on sam jeden pozostał. Sam został, dziką, powraca drogą. Ziemia uchoła się krząska, Cicha wokoło, tylko po nogą. Zwiedła szeleście gałązka. Idzie nad wodą, bo kroknie krok niesie, mi szucza oczyma. A wicher szumi po gęstym lesie, wala się burzy i wstyma. Burzy się z pełkają pełka ją tonie. O, jest zjawiska. Ponad srebrysty świtej błonie Dziewicza piękność wtryska. Jej twarz, jak róż bladej zawoje, skropionej ju łąską. Jaką mgła lekka tak, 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 lekkie skroje objawił postać niebieską. Chłopczy mój piękno, chłopcze, mój młody, zanudzi kule dziewica. Po co wokoło świtęsi wody błądzisz w świetle księżyca? Po co żałujesz dziki wieśnicy, która cię zwabi w tej gnieje? Zawraca głowę w tęsknicy i może jeszcze się śmieje? Daj się namówić czułym wyrazem. Patrząc w zachanie i żale, do mnie, tu, do mnie, tu będzie razem po wodnym ląsać Czy zechcesz, niby jaskółka, rybka, oblicze tylko wód muskać, czy zdrów, jak rybka, bezu, jak rybka, cały dzień ze mną się pluskać? A na noc włożył srebrnej topieni, pod namiotami świerciadał, na miękkich, won, linijek bieli, szłodosił usnąć widziadał. Zasłon błystą piersi, a będzie Strzelec wiem, patrzy skromnie. Dziewicą mlekiem zmniejsza się pędzie i do mnie woła pójść do mnie. I nawet rlony rzuciwszy stopy, jak tęcza śmiga w chrom wielki, to znowu siękać wodne zatopy, srebrnymi na kropelki. Podbiega Strzelec i staje. Z brzegu mu w sopy załachca. I tak go i tak go zneca. Tak się z niej stara, zaraz Jakby tajemnie rejka młodzieńca Ścisie kochanka wstydliwa. Zapomniał strzelec o swej dziewczynie. Przysięgą pogardził świętą. Na zgubę oślep bieży w głębinie Nowo zwabioną ponadto. Bieży, bierze, patrzy, patrzy, bieży. Bierze. Niesie go w wodnym przystworze. Już zaraz suchy obieg wybrzeży na średnim igra jej żorze. I już dłoń śnieżą w tej ciśnie dłonie. Pięknych lisach topi oczy. Usali usta, usta różane gonie i skoczne okręgi toczy. Wtem jak świsnął obłoczek proska, co ją w budzącym krublasku. Poznaje skrzelec dziewczyny z bliska? Ach! To dziewczyna z polasku. A gdzie przysięga? Gdzie moja rada? Wszak kto przysięgł, naruszy. A biada jemu, za życia biada i biada jego złej duszy. Nie tobie igrać przez srebrne tonie, lub nurkiem pluskać w głąb jasną. Surowa ziemia ciało buchłonie, oczy twe żwirem zagasną. A dusza przy tym świadomym drzewie niech lat doczeka tysiącka. wiecie jak cierpać za żywia. Nie ma czym zgasić gorąca. Słyszy to strzelec, co błędny krok niesie. się, błędnym oczyma. A herszumi szumi po gęstym lesie. Woda się burzy i wstępa. Burzy się stryma, i wrę re, Kręcony nurta pochwyca, rozwiera paszczę paście, pod wodą. Ginie z młodzieńcem dziewica. Wolę się dotąd burzy i pieni. Dotąd przy książyca snuje się parę znikomych cieni, jest to z młodzieńcem dziewica. Ona po srebrnym poza jej żoży, a on po tym mjauczem odrzewiem. Kto jest młodzieniec? Wstrzelcy mu w porze. A kto dziewczyna? Ja nie wiem.